Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Witam e, naszych gości, pana posła e, na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana e, Mariusza Popielarza. Brawo. Witam pana dyrektora Wojewódzkiego e, Urzędu Marszałkowskiego w Ostrołęce, pana Radosława Harzycha. E, witam serdecznie rodziców, a przede wszystkim brawo dla rodziców. A przede wszystkim witam Was, kochane dzieci. W pierwszej kolejności będziemy wykonywać pierniczki, potem przepiękne ozdoby, dekoracje tak, świąteczne na, na drzwi.
Dzisiaj znacie tradycje związane z Bożym Narodzeniem, będziecie robić dekoracje świąteczne. Organizatorom gratuluję tej cennej inicjatywy, bo to jest, tak jak mówię, bardzo istotne, żeby poznawać tradycje. Wszystkim tutaj obecnym życzę wesołych, szczęśliwych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję bardzo.
Wiem, że się niecierpliwicie, także będzie bardzo króciutko. Widzę po waszych zapracowanych minach, że już prawdopodobnie zastanawiacie się, jakie, jak przystroić te piękne pierniki, choinki. Mam nadzieję, że te warsztaty sprawią wam dużo radości i mam nadzieję, że tutaj pani Ewa, która jest organizatorką też tego wydarzenia, zrobi mnóstwo zdjęć i będziemy mogli podziwiać, jak piękne powstaną dzisiaj dzieła sztuki w waszym wykonaniu. Wszystkiego dobrego.